Polska Moc Biznesu na 31. Forum Ekonomicznym w Karpaczu, a w naszym studiu bardzo ważna osoba, pani Olga Semeniuk,
Nie przesadzałabym z tą ważnością. Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
bardzo ważna wiceminister rozwoju i technologii, więc no to jest bardzo ważne stanowisko w rządzie i tego się będę trzymał. Odpowiedzialny również. To pani minister, jak mówimy o tej odpowiedzialności, to jak spędziła pani te 3 dni w Karpaczu? Czy było dużo trudnych pytań ze strony przedsiębiorców? Czy jest dobra atmosfera do tego, żeby w trudnym czasie razem rozwijać polską gospodarkę?
Trudne pytania idą w parze też z dobrą atmosferą, ponieważ odpowiadając sobie tu, w tym miejscu na te trudne pytania, jesteśmy w stanie wykreować rzeczywistość, a raczej przyszłość, która jest przed nami. Na pewno to, co jest warte uwagi we wszystkich tych panelach, w których brałam udział, zarówno tych krajowych, jak i międzynarodowych, to tak jakby pokazanie i wyeksponowanie Polski geopolitycznie, międzynarodowo jako sąsiada po pierwsze Ukrainy, ale też po drugie jako siły instytucji. Ta siła instytucji absolutnie zdała egzamin, czy to w czasach pandemii, czy to dzisiaj w czasach wojny. Ale myślę też, że podzieliliśmy na osi czasu to wszystko na dwa działy. Ten dział do lutego bieżącego roku i od lutego bieżącego roku. To znaczy rozmowy oczywiście toczą się na temat środowiska, big techów, dużych firm globalnych, które cały czas tak jakby pracują nad tym, aby zwiększać tę produkcyjność i ochronę środowiska, ale z drugiej strony rozmawiamy o tym, aby przetrwać, aby polskie firmy mogły przetrwać. Stąd zapowiedź zresztą zapowiedziane przez pana premiera Mateusza Morawieckiego wsparcie energochłonne dla MŚP, które dzisiaj boryka się z trudną sytuacją związaną właśnie z tą wojną. Ale myślę też, że to, co warte jest dzisiaj uwagi, to też pokazanie, że drzwi przed Rosją nie mogą być uchylone. Drzwi przed Rosją przez Europę powinny być z automatu zamknięte. Powinniśmy już kilka miesięcy temu, myślę, w Brukseli usiąść nad pakietem energetycznym, bardzo istotnym, bo on się dzisiaj tak naprawdę skutkuje funkcjonowaniem gospodarstw domowych, małych i średnich firm. Rozmawiałam również, miałam bardzo ciekawą rozmowę z przedstawicielami Szwajcarii, z przedstawicielami Niemiec na temat tego systemu ESG, czyli ład korporacyjny, odpowiedzialne społeczeństwo i środowisko. I tutaj rozmawialiśmy, czy w dzisiejszych trudnych warunkach wojennych jesteśmy w stanie regularnie i równolegle w zasadzie do tego czasu wojny zwiększać potencjał właśnie w ramach tego systemu ESG i funkcjonowania przedsiębiorstw. Debaty trudne, czas bardzo zły i uważam, że powinniśmy jeszcze więcej na tematy właśnie związane chociażby z energetyką czy z inwestycjami, bo to też bardzo jeden z ważniejszych paneli, który tutaj miał miejsce, dotyczył właśnie inwestycji, tego jak zachęcać, aby w Polsce inwestować, choć tak jak już powiedziałam na wstępie, Polska stała się takim centrum Europy. Jeden z panelistów wczoraj powiedział, że spotkał się z Amerykanami, którzy powiedzieli, że Polska to taki skrywany sekret.
I powinien być bardziej wyeksponowany. Ja się z tym absolutnie nie zgadzam, przynajmniej Europa widzi to, że ta Polska nie jest skrywanym sekretem, jest pokazana, wyeksponowana, jesteśmy naprawdę pionierem, jeżeli chodzi chociażby o politykę eksportową związaną z usługami i towarami spożywczymi, więc wszystko tak naprawdę podczas tych 3 dni konsolidowało się i opiewało wokół tematów związanych z bezpieczeństwem, tym bezpieczeństwem zarówno społecznym, jak i ekonomicznym.
Czy tarcza energetyczna zapewni przedsiębiorcom stabilność, możliwość zaplanowania budżetów, no i nawet rozwoju produkcji, bo z jednej strony przecież mamy problemy z dostawami energii w Europie, a z drugiej strony jest zapotrzebowanie na wiele towarów, które, bo są zerwane łańcuchy dostaw, możemy tutaj wkraczać z naszą produkcją.
My mamy, panie redaktorze, pomysły, tylko tak jak powiedział premier Mateusz Morawiecki, one muszą być notyfikowane przez Komisję Europejską. I dopóki Bruksela nie usiądzie do takiego wspólnego, jednolitego pakietu energetycznego, który będzie równoznaczny z zamknięciem, zatrzaśnięciem drzwi przed Rosją, dopóty nie mamy możliwości tak jakby zharmonizowania tego świata energetycznego. To jest bardzo ważne, bo to się przekłada, tak jak już powiedziałam, na codzienne życie gospodarstw domowych i firm. My dzisiaj przygotowaliśmy, mamy w trakcie przygotowań różnego rodzaju instrumenty wspierające, ochładzające to, ale też musimy patrzeć na inflację, musimy patrzeć na inne czynniki ekonomiczne, które nie mogą nam wybijać. Więc tutaj przed nami bardzo trudne zadanie. Dzisiaj też prowadziłam z jednym z profesorów taką dyskusję na temat takiej umowy społecznej. Czy to dzisiaj możemy w ogóle mówić o takiej umowie społecznej, że są czasy takie i takie, trudności są i przeciwności takie i takie, wymiana tego, ale również zawarcie takiego paktu społecznego, bo dzisiaj wszyscy obywatele są potrzebni i tak jakby w świadomości wszystkich obywateli powinno być zapisane jedno, że ten czas musimy przetrwać, ale musimy doprowadzić do tego, żeby ta wojna się w końcu skończyła, bo będą inne i następne państwa.
Nie mogę nie zapytać o rolę instytucji europejskich w tym wszystkim, bo jesteśmy raczej rozczarowani, delikatnie mówiąc. Nie ma pieniędzy na wsparcie dla uchodźców, choć były dla gigantyczne pieniądze dla Turcji. Nie ma KPO ciągle, no niestety go nie ma. I czy teraz uda się wreszcie zmusić jakoś Komisję Europejską i inne organy, żeby zaczęły myśleć o Europejczykach, bo myślą chyba o czymś zupełnie innym w tej chwili.
O Europejczykach, ale też o najważniejszym partnerze dla Ukrainy, czyli Polsce, która przyjęła tutaj kilka milionów uchodźców. Ja odpowiadając na te pytanie, to jest pytanie złożone, bo jeszcze mamy umowę partnerstwa, mamy inne środki finansowe w ramach właśnie wieloletniej perspektywy finansowej. Zadaję sobie pytanie, czy po stronie Brukseli jest dobra wola do tego, aby wspierać właśnie chociażby Krajowy Plan Odbudowy, który jest sensu stricte programem gospodarczym. Pod względem formalnym, merytorycznym wypełniliśmy wszystkie wymagania, które były przed nami postawione. Dzisiaj widzę bardzo dużą ingerencję Brukseli w to takie życie polityczne wewnętrzne w Polsce, co osobiście odbieram bardzo negatywnie. I też wczorajszy panel pod przewodnictwem pana premiera Jarosława Kaczyńskiego dotyczący tego, w którą stronę Europa zmierza, bo to, że Europa jest w kryzysie, że Unia Europejska jest w kryzysie gospodarczym od 10 lat, jest bardzo mocno widoczne. I pytanie, jaki kierunek ubierzemy na kolejne miesiące, lata, jakich partnerów po drodze znajdziemy i jak to tak naprawdę będzie się rozwijało. Na pewno to, co jest warte uwagi, to tak jakby absurdalny pomysł federalizacji Unii Europejskiej. To jest absurdalny pomysł, niemożliwy do wykonania. Gospodarki są różne, tak naprawdę życie codzienne, historyczne jest zupełnie zróżnicowane w tych regionach w Unii Europejskiej. Powinniśmy dążyć do tego, aby wzmacniać potencjał krajów, ale zachowując ich suwerenność. I wydaje się, że dzisiaj właśnie dzięki panu premierowi Jarosławowi Kaczyńskiemu możemy sobie odpowiedzieć na to pytanie, w którą stronę tak naprawdę Polacy chcą iść. Nie ulega wątpliwości, że bycie w Unii Europejskiej jest absolutną zaletą i w tej Unii Europejskiej Polska ma swoje bardzo ważne miejsce i chcemy w tej Unii pozostać. No ale musimy na nowo rozpisać przy wszystkich tych wydarzeniach, które miały miejsce, przy tych ćwiczeniach niestety, które były wykonane w czasach pandemii, dzisiaj w czasach wojny, musimy na nowo nakreślić priorytety.
Tak, zdecydowanie Unia Europejska oblała i test COVID-u, i oblewa w tej chwili bardzo poważny test wojny.
Jeszcze jeden taki ważny element, który zawsze mi się kojarzył z Unią Europejską, pomocniczość, subsydiarność względem słabszych. Dzisiaj tego nie widać. Więc nie ma możliwości o mówieniu o żadnej federalizacji. Możemy mówić tylko o wzmacnianiu poszczególnych krajów członkowskich, a to niestety nie jest w interesie wszystkich członków Unii Europejskiej. I widzę taką próbę hegemonizacji, takiego przejmowania różnego rodzaju sfer, bo nie wyobrażam sobie czegoś takiego jak wspólne wojsko w Unii Europejskiej, wspólna służba zdrowia, wspólne sądownictwo. W Unii Europejskiej, widząc przy czasach pandemii, jak bardzo rywalizowały między sobą te kraje o różnego rodzaju dostęp do chociażby odzieży ochronnej, no widzę, że tak jakby Unia Europejska jest wartością, natomiast dzisiaj w tej perspektywie trwającej wojny musimy rozpisać na nowo priorytety.
To jeszcze o budżecie rządu na przyszły rok. Ten zaplanowany jest ambitny, ale też konserwatywny w tym sensie, że te założenia wzrostu PKB na przyszły rok są niższe niż większość ekspertów szacowało jeszcze niedawno. Rozumiem, że to jest taka furtka, żeby ten deficyt się zmniejszył, bo może się jednak uda, żeby ten wzrost był lepszy, prawda?
Deficyt dzisiaj mamy na poziomie oszacowany na poziomie 65 miliardów złotych. On oczywiście może cały czas się zmieniać. Wszystko zależy od tego, jaki będziemy mieli proces inwestycyjny, jak będzie wyglądała też gospodarka, mam nadzieję, omijająca stagflację. To w ciągu roku tak naprawdę będzie widoczne. Natomiast to, o czym mówimy w kontekście tego budżetu, to po pierwsze od 2015 roku bardzo jasno stawiamy zasadę pomocy słabszym i tutaj my potrafimy w sposób skuteczny pokazywać tę subsydiarność, w przeciwieństwie do Brukseli, więc to wykorzystujemy. A oprócz tego bezpieczeństwo i zdrowie to są te dwa elementy, na które dzisiaj pieniądze są potrzebne. Polska jest strategicznym partnerem Unii Europejskiej, jest tak naprawdę przyjacielem Ukrainy, ale też geopolitycznie i międzynarodowo musimy być zabezpieczeni. Stąd środki finansowe, które absolutnie będziemy zwiększać na modernizację wojska, No i oprócz tego oczywiście nieodłączny problem i element każdej dyskusji w każdym gremium o państwie, czyli służba zdrowia, tutaj też bardzo ambitne cele.
Czyli można podsumować, że najważniejszą inwestycją w przyszłym roku będzie inwestycja w bezpieczeństwo.
Bezpieczeństwo też człowieka, po prostu w człowieka, bo to bezpieczeństwo przejawia się bezpośrednio na człowieka.
Pani minister, moglibyśmy na pewno jeszcze długo, bo to są bardzo ważne tematy, ale chciałbym zaprosić, żebyśmy kontynuowali tę rozmowę już 7 listopada na Stadionie Narodowym. Druga odsłona Kongresu ESG Polska Moc Biznesu. Czy możemy liczyć na Pani obecność?
Jak tylko mi na to pozwolą obowiązki, oczywiście stawię się. Dziękuję za zaproszenie.
Dziękuję dzisiaj za rozmowę i dziękuję naszym widzom.
Dziękuję.